Dobry wieczór, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie po no, kilkudniowej przerwie od transmisji na żywo, od komentowania. Ostatni mecz, jaki komentowałem, to mecz w Chorzowie naszej polskiej reprezentacji. Dobry wieczór Wam wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy ten nowy sezon Ligi Mistrzów UEFA dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty. Wszyscy jesteśmy niezwykle podekscytowani tym faktem, że mm, te najbardziej elitarne, emocjonujące rozgrywki powracają po e, kilkumiesięcznej przerwie do nas i jesteśmy z tego powodu bardzo zadowoleni. E, na samym początku, e, w ramach formalności zachęcam bardzo serdecznie wszystkich Was e, siedzących na transmisji na YouTubie, abyście zasubskrybowali mój kanał Antoni Stonoga, zostawili łapkę w górę pod tą transmisją, którą w tym momencie oglądacie, oraz jeżeli ktoś by chciał, to może mnie wesprzeć poprzez donate. W lewym dolnym rogu macie cel, a link do donate'ów macie w opisie tego w opisie tej transmisji. Witam Was również na TikToku wszystkich i zachęcam, żebyście polubiali tą transmisję, na której będziecie siedzieć, żebyście klikali w ekran, bo to napędza naszą transmisję i powoduje, że docieramy do jeszcze większego grona osób, a o to w tym przede wszystkim chodzi, moi drodzy. Czekamy z niecierpliwością na pierwszy gwizdek na Estadio Santiago Bernabéu. Dawajcie znać na czacie, co sądzicie o tym spotkaniu, jak, jakie macie przemyślenia, czy uważacie, że Real Madryt pójdzie za ciosem i będzie, em, będziemy świadkami szóstego zwycięstwa z rzędu, e, czy może jednak Olympique Marsylia tutaj postawi się i em, drużyna z Francji będzie sprawiać duże kłopoty królewskim, ale na to jeszcze musimy poczekać. Tutaj piękne grafiki na Estadio Santiago Bernabéu i za chwilkę rozpoczynamy, moi drodzy, całe te, całe to spotkanie. Oczywiście w trakcie całego pojedynku raczej nie odpowiadam na pytania na czacie, raczej czas na to jest na przerwie i o ile nie schodzę na tą przerwę z live'a na żywo, dlatego że no czasami rzeczy techniczne i po prostu e, po prostu tak się dzieje. Czy pokazuje mecz? Nie pokazuje meczu ze względu na ustawę o prawach autorskich, która zdecydowanie i rygorystycznie zabrania nam e, czynienia takich, że, takich rzeczy, to znaczy właśnie pokazywania tego spotkania. Real Madryt, Olympique Marsylia. Zaczynamy nowy sezon Ligi Mistrzów UEFA dwa tysiące dwudziesty piąty dwadzieścia sześć. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że jestem przeogromnie podekscytowany tym faktem, że te rozgrywki już do nas wracają. Piękny zmierzch nad Estadio Santiago Bernabéu. To tutaj za chwilkę będą dziać się cuda, to tutaj za chwilkę będą prawdziwe grzmoty, prawdziwy piłkarski spektakl i miejmy nadzieję, że ten spektakl będzie się utrzymywać przez całe dziewięćdziesiąt minut. Czekamy na wyjście piłkarzy, czekamy na podopiecznych Xabiego Alonso i Roberto De Zerbiego i wszystkich pozostałych zawodników: Courtois, Alexander Arnold, Militao, Huijsen, Carreras, Valverde, Tchouaméni, Güler, Rodrigo, Mbappé i Mastantuono. Jeżeli chodzi o e, drużynę Realu Madryt, jeżeli chodzi o Marsylię, Rulli, Pavard, Medina, Balerdi, Emerson, Kondogbia, Højbjerg, Greenwood, Weah, O'Reilly i e, Aubameyang. Na ławce rezerwowych Realu Łunin, Gonzalez, Carvajal, Alaba, Bellingham, Camavinga, Vinicius Junior, Gonzalo, Raul Asensio, Ceballos, Fran Garcia, Ibrahim Diaz, Marsylii Jeffrey Delange, Van Neck, Egan Riley, Gomez, Giri, Paixão, Vermeeren, Nadir, Vaz, Bakola i Murillo. Tak prezentuje się e, e, tak prezentuje się obsada, że tak powiem, Realu oraz Marsylii. Ta pierwsza jedenastka, o której powiedziałem, to oczywiście wyjściowa. I teraz widzimy, witają się już piłkarze z arbitrem dzisiejszego spotkania, sędzią dzisiejszego spotkania Irfan Pelito z Bośni i Hercegowiny. Na liniach wspomagać go będą Senat Ibri, Ibrishimbegović i Davor Belio. Sędzią technicznym Miloš Gigovic.
I na warze Denis Higler i Christian Dingert. Tak prezentuje się obsada sędziowska. Moi drodzy, moi drodzy, już za chwilkę przechodzimy do całego spotkania. Ja też z góry przepraszam za, za gdzieś tam mój głos, który może brzmieć, jakbym mówił przez nosa. Faktycznie tak jest, z tego względu, że jestem jeszcze troszeczkę przeziębiony, do tego dzisiaj, nie wiem, mam nadzieję, że nie widać, ale, ale troszeczkę mało snu. Ale mam nadzieję, że pociągniemy to na dobrych emocjach, pociągniemy to na frajdzie, na przyjemności i że właśnie to widowisko, którego za chwilkę będziemy świadkami, że właśnie to będzie przyjemność, że to nie będzie katorga do oglądania, że nie będzie nas to kłuło w oczy, tylko będziemy patrzyli na wyczyny Realu i Marsylii z wielkim zaciekawieniem. Piłkarze już powoli ustawieni i gotowi do wyjścia. I za momencik, za momencik, za momencik czekamy. Czekamy na rozpoczęcie mm, tych emocji, ponieważ już widzimy, że ustawieni sędziowie liniowi, arbiter główny, za nimi piłkarze. Vinicius Junior jeszcze wychodzi na ławkę rezerwowych. No i za chwilkę, za chwilkę, lada moment rozpoczniemy już cały komentarz i właśnie piłkarze Realu e, oraz Olympiku Marsylia wychodzą na murawę Estadio Santiago Bernabéu, także nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić Was na to właśnie widowisko, spotkanie Realu Madryt z Olympikiem Marsylia w pierwszej kolejce fazy ligowej nowego sezonu Ligi Mistrzów UEFA dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Zapnijcie pasy i bawcie się dobrze. Dobry wieczór Państwu, w końcu nadszedł ten moment. Liga Mistrzów UEFA dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty. Czas zacząć, to już się zaczęło. P S V i Royal Union oraz Arsenal i Athletic Bilbao. Te drużyny rozpoczęły nam Dzisiejsze wtorkowe zmagania w ramach tej pierwszej kolejki fazy ligowej Ligi Mistrzów UEFA. Jednak teraz przenosimy się do gorącego już ciemnego po zmroku Madrytu, gdzie już za chwilkę rozpoczniemy spotkanie Realu Madryt z Olympique'iem Marsylia na Estadio Santiago Bernabéu. To się za chwilkę wydarzy. Na to spotkanie ze stanowiska komentatorskiego wita się serdecznie z Państwem Antoni Stonoga. Na początku słyszymy legendarny, jedyny i niepowtarzalny hymn Ligi Mistrzów. I za chwilkę przedstawię Państwu jedenastki na dzisiejsze spotkania. Real Madryt pragnie od, yy, od siebie i wymaga od siebie kolejnego zwycięstwa, szóstego zwycięstwa z rzędu, ponieważ ostatnie pięć spotkań to właśnie pięć wiktorii królewskich, dwa do zera wygrana z Realem Sociedad jeszcze w tamtym sezonie, następnie mecz z Osasuną jeden do zera, dalej zero do trzech na wyjeździe z Realem Oviedo, dwa do jednego z Majorką i ostatnim razem w lidze trzynastego września, a więc w sobotę Real Sociedad przegrał u siebie na stadionie jeden do dwóch z Realem Madryt. Skład właśnie podopiecznych Xabiego Alonso wygląda, drodzy Państwo, następująco, następująco. W bramce z numerem pierwszym Thibaut Courtois, w obronie od lewej strony osiemnaście Carreras, dwadzieścia cztery Huijsen, trzy Militao, dwanaście Trent Alexander-Arnold. W środku pola tercet Ardy Gülera, e, Aureliano Tchouaméni oraz Federica Valverde, na skrzydłach Rodrygo wraz z Mastantuono i na napadzie z numerem dziesiątym Kylian Mbappé. Tak prezentuje się jedenastka na dzisiejsze spotkanie podopiecznych Xabiego Alonso. Sędzią głównym dzisiejszego spotkania Irfan Pelito. Na liniach wspomagać go będą Senat Ibrahimbegović oraz Davor Belio, sędzią technicznym Miloš Gigović, a na warze wspomagać całą ekipę z Bośni i Hercegowiny będą wspomagać Denis Higler i Christian Dingert. Tak prezentuje się obsada sędziowska, drodzy Państwo. Federico Valverde oraz Balerdi podeszli do arbitra, aby skonfrontować się w pierwszym pojedynku odnośnie kto będzie to spotkanie zaczynał. A teraz przejdźmy do jedenastki Olympiku Marsylia. W ustawieniu cztery dwa trzy jeden Roberto De Zerbi wypuszcza następującą jedenastkę. W bramce z numerem pierwszym Rulli, dalej od prawej strony dwadzieścia osiem Pavard, trzydzieści dwa Medina, pięć Balerdi, trzydzieści trzy Emerson. W środku pola Kondogbia wraz z Hojbjergiem, na skrzydłach Greenwood, Weah, w roli raczej dziesiątki, takiej podwieszonego napastnika z numerem siedemnastym O'Reilly i na napadzie z numerem dziewięćdziesiątym siódmym Pierre-Emerick Aubameyang. Piłkarze już powoli ustawiają się na swoich pozycjach. Czekamy na pierwszy gwizdek bośniackiego arbitra. Jeżeli chodzi o ławkę rezerwowych, to też wypadałoby podkreślić, jeżeli chodzi o Real, trzynaście Łunin, dwadzieścia sześć Gonzalez, dwa Carvajal, cztery Alaba, pięć Bellingham, sześć Camavinga, siedem Vinicius Junior, szesnaście, szesnaście Gonzalo, siedemnaście Raul Asensio, dziewiętnaście Ceballos, dwadzieścia Fran Garcia, dwadzieścia jeden Brahim Diaz. Jeżeli chodzi o Marsylię, Jeffrey Delange z numerem dwunastym, czterdzieści Van Neck, cztery Egan Riley, osiem Gomez, dziewięć Giri, czternaście Paixão, osiemnaście Vermeeren, dwadzieścia sześć Nadir, trzydzieści cztery Vaz, pięćdziesiąt dwa Kola, sześćdziesiąt dwa Murillo. I w tym momencie rozpoczęliśmy batalię na Estadio Santiago Bernabéu, Real Madryt, Olympique Marsylia. Rozpoczyna w tym momencie drużyna z Francji zza linii bocznej. Już tam powalczył wślizgiem Arda Güler. I Olympique Marsylia będzie w posiadaniu piłki. Już Real odzyskał piłkę na połowie przeciwnika, jednak szybko ją wycofał, żeby mieć miejsce do rozegrania. Spójrzmy, już troszeczkę więcej przestrzeni tworzy sobie drużyna z Madrytu. Lewa strona, Huijsen. Ładne wypuszczenie na lewej stronie, atakuje Real, popatrzmy, piłka do środka, uderzenie, ależ niewiele brakowało, złożył się tam do przewrotki Kylian Mbappé. No nie miał innego wyjścia, jak miałbym być szczery w tej sytuacji. Ta piłka też bardzo niespodziewanie dotarła do Francuza. Obejrzyjmy powtórkę, dośrodkowanie z lewej strony. Tutaj niedokładna ta asekuracja ze strony Højbjerga, jeżeli dobrze się przypatrzyłem. Tak jest i potem składał się tam do przewrotki Kylian Mbappé, ale tuż obok słupka poszybowała piłka. No ale już pierwszy sygnał ostrzegawczy dla e, drużyny Olimpiku Marsylia, że tutaj Real nie będzie odstępywa-, odstąpywać ani na krok. Arda Güler, już Real e, na połowie przeciwnika przechwycił piłkę i e, konstruują kolejny e, atak. Eder Militao, podanie do prawej strony, jest Trent Alexander-Arnold. Valverde.
Jest e, faul, faulowany Mastantuono. Stały fragment gry dla... Oj, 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 ale tutaj Rulli miał problemy, nie pokazał nam tego wcześniej realizator, a teraz Olympique Marsylia e, rozpędza się prawą stroną drużyna gości. Popatrzmy, może teraz będzie e, akcja drużyny przeciwnej. Jeszcze walczą podopieczni Roberto De Zerbiego, aczkolwiek już Thibaut Courtois skrywa piłkę do prawej strony. Ale Marsylia odzyskuje posiadanie piłki. Zobaczmy, robi się niebezpiecznie, nie dotarł i nie przyjął dokładnie tej piłki. Jeden z zawodników Olympiku Marsylia, może nam realizator za chwilkę pokaże, który to był z zawodników, ale widzimy, że Trent Alexander-Arnold no, usiadł na murawie, ewidentnie jest coś nie tak. No to byłaby naprawdę spora katastrofa dla Realu Madryt, gdyby w pierwszym meczu Ligi Mistrzów, która jest przecież tak szalenie ważna, i widzimy, że e, łapał się tutaj Trent Alexander-Arnold za mięsień czworogłowy. To nie zwiastuje niczego dobrego. No ale zobaczymy, może jeszcze nie będzie to na tyle poważna kontuzja. Tak bardzo ważna jest ta Liga Mistrzów dla Realu Madryt w tym e, sezonie. Nie chcieliby dopuścić do tego samego, co wydarzyło się w zeszłym sezonie, czyli że mus- musieli walczyć od jednej szesnastej finału. Nie byli w tej czołowej ósemce, która gwarantowała miejsce od razu w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów. Musieli e, przebyć tą drogę przez jedną szesnastą. Byli daleko, ale to daleko od e, tabeli, od czołówki tabeli, przepraszam. I tutaj jeszcze raz mamy powtórkę tej przewrotki e, Francuza Kyliana Mbappé, który złożył się tutaj. To była, mam wrażenie, jedyna opcja, jaką mógł e, uczynić w tym momencie e, Kylian Mbappé. I jednak, jednak kontuzja jest na tyle poważna, że Trent Alexander-Arnold po pięciu minutach gry opuszcza plac gry. Dramat i bardzo mocne osłabienie i cios dla Realu Madryt. Ale teraz zobaczmy, jest e, <clears throat> Wybicie Thibaut Courtois, jednak e, Olympique Marsylia, choć teraz zaczekajmy, Mastantuono przedziera się, Mastantuono słupek! Ależ mają szczęście piłkarze Olympiku Marsylia. Choć jeszcze e, był tam pewien protest, ale wydaje mi się, że nie był tam faulowany skrzydłowy Realu Madryt. Ale te, te, też trzeba sobie powiedzieć e, otwarcie, z jaką determinacją, e, zapałem e, weszli w tą pierwszą połowę i w całe to spotkanie podopieczni Xabiego Alonso. To jest ten Real Madryt, którego brakowało w Lidze Mistrzów w, w zeszłym sezonie. To jest ten Real Madryt, który pojawiał się mimo wszystko w zeszłym sezonie w lidze. Oczywiście tej ligi też nie wygrano. Ogólnie tamten sezon dla Realu bardzo zły, mam wrażenie. Żadnego El Clasico drużyna na przykład Realu Madryt nie wygrała. Nie wygrała ligi, nie wygrała pucharu. I tutaj mamy jeszcze raz powtórkę tej sytuacji. Mastantuono udało się tutaj koło Ruliego zagrać tą piłkę, ale protestował tutaj, że miał być rzekomo faulowany skrzydłowy. A teraz Eder Militao, zagranie do prawej strony. Carvajal, Valverde. Niedokładne podanie, Marsylia jest na lewej stronie. Emerson, mają szansę się rozpędzić piłkarze Roberto De Zerbiego. Emerson, piłka do środka, zobaczmy, cały czas zagrożenie nie mija, choć już królewscy przechwytują piłkę na własnej połowie. Arda Güler, piękny dribbling, jednak jest faul. Zawodnik reprezentacji Turcji faulowany. Było blisko, żeby tutaj minąć dwóch zawodników Olympiku Marsylia, jednak Kondogbia zagrał nieprzepisowo w tej sytuacji. No i mamy rzut wolny dla królewskich. Z lewej strony drużyna Xabiego Alonso. Arda Güler próbuje tutaj być wiodącą postacią w środku pola. Teraz na lewej stronie, popatrzmy, piłka do środka, niebezpiecznie, ostry kąt, łapie piłkę Rulli. Ale widzimy, że znów były tam jakieś protesty ze strony piłkarzy Realu Madryt, ale Irfan Peli to Nie daje się tutaj złamać, jeżeli chodzi o swoje decyzje. Tchouaméni. Tchouaméni cofnął się z piłką, zagrał do Valverde. Valverde, Mbappé, Rodrygo, piłka zabrana. No i teraz Olympique Marsylia, ale niedokładne to podanie. Real Madryt rusza z kontrą. Rodrygo, Rodrygo uderzenie, ale zbyt lekkie. Nie wiem, czy taka była intencja Brazylijczyka. Wyglądało to dosyć niepewnie. Zdaje mi się, że chciał mimo wszystko podnieść tą piłkę. Zauważył, że Rulli jest dosyć mocno wysunięty. A teraz Valverde, piłka trafia do środka, ładne rozegranie, Mbappé, Kylian Mbappé! Broni Rulli, fantastyczna parada golkipera Olympiku Marsylia, ale też brawo dla napastnika Realu Madryt i brawo też dla Federico Valverde, który spowodował, że ta akcja w ogóle się odbyła. A brawo dla Mbappé za to, że wywiódł w pole obrońców i tylko i wyłącznie. A teraz zobaczmy! Broni po raz kolejny Rulli i Olympique Marsylia. Pierwsze dziesięć minut zdecydowanie pod dyktando Realu Madryt. Brakuje tej bramki, ale mam wrażenie, że ta bramka wisi w powietrzu. Teraz Kondogbia, fantastyczny balans ciałem. Rusza Olympique Marsylia. <coughs> Po prawej stronie, spójrzmy. Greenwood. Greenwood fantastycznie zrobił to, lewa noga, uderzenie zablokowane, jeszcze dociera do piłki Kondogbia, zgrywa na tą prawą stronę. Zobaczmy znów w środku pola Kondogbia, piłka na lewą stronę, walczy tam o piłkę Weah, aczkolwiek nie dobiegł do tego podania skrzydłowy Olympiku Marsylia i mamy out dla Realu Madryt, a teraz e, faulowany Arda Güler. Rozpoczyna Real Madryt. Ostatnie pięć spotkań Marsylii to trzy zwycięstwa i dwie porażki. Zwycięstwa z Lorient, zwycięstwa z... Mm, ojej. No, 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 no. Olympique Marsylia. I teraz Real Madryt, popatrzmy, ależ rajd jeszcze, popatrzmy, Mastantuono, uderzenie z lewej nogi nad bramką.